Садись. Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Охренеть. Ой, жарко сюда.
Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się tak naprawdę w ciągu, w ciągu świąt, bo pomiędzy dwudziestym czwartym grudnia a dwudziestym szóstym grudnia. Słuchajcie, nim przejdziemy oczywiście do raportu, wielka prośba do Was o wsparcie dla kanału. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Bardzo dziękuję za Wasze wsparcie do tej pory, które się pojawiło i jestem Wam bardzo wdzięczny. Zapraszam na następne kolejne materiały, jakie się pojawiało, oraz na mój drugi kanał, gdzie możemy sobie poodpoczywać troszeczkę i zająć się czymś innym, wrócić do historii. Natomiast my przejdźmy na mapę Ukrainy. Słuchajcie, nim przejdziemy do omawiania sytuacji na froncie, mamy ukraiński atak na Teodozję. Tutaj mamy dokładnie atak na okręt desantowy typu Ropucha, typ siedemset siedemdziesiąt pięć o nazwie Nowoczerkask, bodajże jak się nie mylę. Mamy tutaj atak przeprowadzony prawdopodobnie przy pomocy albo Storm Shadowów, albo Skalpów. To są prawie takie same pociski, tylko jeden brytyjski, drugi francuski. I mamy zniszczenie tego okrętu. Jak zobaczycie na zdjęciu, no, z tego okrętu raczej nic nie zostało, natomiast Ministerstwo Obrony Rosji informowało o uszkodzeniu tego okrętu. To uszkodzenie jest takie, że w samej Teodozji można znaleźć elementy tego okrętu, który no, tak naprawdę spoczął na dnie basenu. Jest to kolejny, że tak powiem, przykład tutaj ataku na okręt w porcie tak naprawdę, więc dane albo od agentów w mieście lub z wywiadu satelitarnego, prawdopodobnie z rozpoznania, który tutaj ustalił współrzędne i okręty trafiły. <laughs> Prawdopodobnie. Wiemy, że wystrzelono z samolotów, chociaż Ministerstwo Obrony też informowało, że te samoloty zostały zestrzelone, natomiast widocznie przed zestrzeleniem zdążyły odpalić swoje pociski. Jaki był plan, ile pocisków wystrzelono, nie wiemy. Wiemy, że efekt końcowy jest taki, że okręt został skreślony, przynajmniej z tego, co widzimy i co widzieliśmy. Okręt na został zniszczony, więc zostanie na pewno wyeliminowany na trwałe. Nie będzie tutaj naprawy, żeby nie było, że jest uszkodzony, bo raczej uszkodzony już jest definitywnie na dnie basenu portowego.
Raczej nie do naprawy, więc tutaj mamy kolejny przykład, że dobre rozpoznanie może spowodować, że obrona tutaj przeciwlotnicza, przeciwrakietowa nie jest w stanie zatrzymać pocisków i najsłabszym obszarem może być port, w którym tak naprawdę okręty powinny być najbezpieczniejsze. Natomiast jak się okazuje, nie są. Wiemy, tak jak ostatnio mówiłem, flota została wyeliminowana w pewnym sensie taktycznie z rozgrywki, jest zmuszona do przeniesienia się na wschodnią część Morza Czarnego, z dala od możliwości rakiet. Wcześniejszy atak na port w Kerczu pokazuje, że także w Teodozji nie jest się bezpiecznym dla okrętów wojennych. Natomiast, tak jak powiedziałem, no, kolejny sukces i oczywiście znowu będzie tak jak ostatnio, że przecież samolotów wroków nie ma, wraków nie ma, więc samoloty nie spadły, no ale skoro Rybar zaznacza na swojej mapie, że samoloty zniszczone, no to słuchajcie, no, musicie się bardziej postarać, nie? Przynajmniej te osoby, które negują wszystko. Oczywiście, że negują i będą negować. I chwała im, niech negują. To jeszcze bardziej potwierdza to, że jednak coś miało miejsce i, i raczej jest więcej niż prawdopodobne. Słuchajcie, przechodzimy na mapę już y, Ukrainy, frontu i przechodzimy do omówienia sytuacji na linii frontu. Pierwszy odcinek Swatowe-Kremienna. Zaczynamy. Jesteśmy na odcinku północnym. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, tutaj nic się nie zmienia w ostatnich tygodniach, bym powiedział nawet. Mamy kolejne ataki na Synkiwkę bez sukcesów. Wiemy, że strona rosyjska atakowała, strona ukraińska odpierała ataki i wykorzystywała drony do atakowania jednostek rosyjskich, które tutaj w tym rejonie działały i atakowały. Mamy dalsze walki w rejonie Iwaniwki, ataki z północy i wschodu. Strona ukraińska odpiera te ataki. Mamy tutaj naprawdę szereg różnych pododdziałów samodzielnych, batalionów przeniesionych z innych brygad. Także tutaj obrona ukraińska trwa, nie uzyskała strona rosyjska żadnych sukcesów na tym stronie, na tym froncie, na tym odcinku. Walki, walki rozpoznawcze, rozpoznania, toczą się walki w rejonie na zachód od Kuzemiwki. Jeżeli chodzi o środkowy odcinek, tutaj ostrzał artylerii, działanie dronów z jednej i z drugiej strony. Natomiast mamy dalsze walki na kierunku Newskie, Terny. Mamy tutaj potwierdzenia, że dwudziesta pierwsza wydelegowała tutaj elementy swoich oddziałów, które wsparły sto dwudziestą piątą. Mamy też jeden batalion z sześćdziesiątej Brygady, który tutaj też jest. Natomiast jeżeli chodzi o te walki w tym rejonie, walki są dość ciężkie, można powiedzieć. Natomiast sukcesów nie ma dla jednej i dla drugiej strony, chyba że sukcesem dla strony ukraińskiej będzie obrona pewnej rubieży, dla strony ukraińskiej, rosyjskiej będzie tutaj utrzymania, utrzymanie inicjatywy na tym odcinku frontu. Jeżeli chodzi o dalsze walki w tym rejonie, Kierunek torski atakowany i walki dalej w lesie syrebriańskim. Tutaj obie strony prowadzą dość aktywne działania na tym odcinku frontu. Przejdźmy na odcinek siewierski. Jesteśmy na odcinku siewierskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj dalsze działania rosyjskie w rejonie Biłochoriwki, te działania rozpoznawcze, niewielki atak, natomiast większe działania w rejonie Spirnego, gdzie mamy prawdopodobnie lekkie przesunięcie w rejonie tego grzbietu, niewielkie naprawdę przesunięcie frontu. Tutaj te walki są dość aktywne na ten moment, natomiast nie są to duże ataki, może tak to powiem. Działania w, w rejonie Rozdaliwki, Wesołe, bombardowane zaplecze w rejonie Waimki oraz atakowany Siewiersk. Na tym odcinku bez większych istotnych zmian, że tak powiem, jeżeli chodzi o linię frontu. Przejdźmy na odcinek bachmucki. Jesteśmy na odcinku bachmuckim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj działania rosyjskie, które no, doprowadziły do znowu do przesunięcia się bliżej Bogdaniwki oraz ustabilizowały się tutaj w rejonie drogi na zachód od Chromowego, czy nawet powiedzmy zachodnia część Chromowego i drogi życia, północnej drogi życia. Wiemy, że kontratakowały to oddziały ukraińskie. Mamy tutaj wejście do akcji czterdziestej drugiej, która wycofała siedemdziesiątą siódmą pierwszej samodzielnej brygady specjalnego przeznaczenia, która tutaj też działa, i elementów różnych innych brygad, które tutaj, że tak powiem, są oddelegowane i pozwalają stronie ukraińskiej blokować pewne ruchy. Wiemy, że Rosjanie uderzyli tutaj siłami jednostek W D W, trzysta trzydziestym pierwszym Pułkiem oraz dwieście siedemnastym plus elementy osiemdziesiątej trzeciej Brygady. Jeżeli chodzi o sam Bachmut, dalsze ataki w tym rejonie, szczególnie w rejonie właśnie ogródków działkowych, też prowadzonych przez jednostki W D W, a szczególnie jedenastą Brygadę Szturmową Wojsk Powietrzno-Desantowych. Jeżeli chodzi o rejon Kliszczejewka, Andriejewka i Kurdymówka, bo tam też toczą się walki, wiemy, że strona rosyjska atakowała bez sukcesów, nie udało jej się zdobyć w rejonie Kliszczejewki nic więcej, natomiast walki trwają przy nasypie kolejowym. Strona ukraińska tutaj dość twardo prowadzi obronę. No, dla nich to jest takie być w tym rejonie, to jest taki naturalny, naturalna linia obrony, ciężko ją zdobywali, teraz bronią tego nasypu i rejon Andriiwki. Wiemy, że z rejonu Kurdymówki też atakowali Rosjanie bez sukcesów na tym odcinku frontu.
Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, to tyle. Przejdźmy na odcinek Gorłówki. Jesteśmy na odcinku Gorłówki. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj sporadyczne walki rozpoznawcze, bardziej bym powiedział. Nie ma tutaj aktywnych działań oprócz jednego rejonu Nowokałynowego i na kierunku Nowobachmatówki, gdzie strona rosyjska prowadzi działania, próbuje atakować, natomiast zero sukcesów, nie osiągnięto nic. Obrona tutaj ukraińska, że tak powiem, usztywniła swoje pozycje, przeszła do takiej obrony dość głębokiej, natomiast pozwoliło to ustabilizować i obrona się trzyma. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałą część frontu, mamy tutaj walki rozpoznawcze, działania rozpoznawcze, walki dronów oraz sporadyczny ogień artylerii. Przejdźmy na odcinek linii A T O. Jesteśmy na odcinku A T O, a dokładnie rejon Awdijewki. Jeżeli chodzi o ten rejon frontu, o ten rejon frontu, mamy tutaj dalsze walki w tym, na tym odcinku frontu. Wiemy, że Rosjanie dalej atakują rejon koksowni i kierunku stepowego oraz północnym. Natomiast bez sukcesów, nie udało im się tutaj osiągnąć nic. Wiemy, że strona ukraińska kontratakowała, wykorzystując tutaj elementy czterdziestej siódmej, dokładnie Bradley, które tutaj cały czas prowadzą taki ogień, takie walki kontratakujące, że tak powiem, może tak, czy prowadzą działania rajdowe, bym nawet powiedział. Jeżeli chodzi o południową część Awdijiwki, mamy tutaj działania dalej w rejonie ogródków działkowych oraz strony, strefy przemysłowej. Bez efektów, nie udało się stronie rosyjskiej osiągnąć nic na tym odcinku frontu. Jeżeli chodzi o odcinek południowy, mamy dalsze działania na kierunku Opytne, Awdijiwka i, i Wodinę, szczególnie w rejonie Awdijiwki, Nasywierne oraz Tonenkę. Mamy tutaj te ataki dość intensywne, natomiast one już nie mają tej siły, bardziej piechota, chociaż zdarzają się też wsparcia z ciężkim sprzętem, natomiast nie mają one już takiego impetu. Mam wrażenie, że strona rosyjska będzie przegrupowywała siły. Mówiłem ostatnio o jednostkach, które tutaj mają być ściągnięte. Jeszcze ich nie ma, natomiast pewne przegrupowania będą. Wiemy, że na tym froncie ze strony ukraińskiej mamy brygadę piechoty morskiej, tak naprawdę brygadę artylerii, która wspiera swoim ogniem obrońców. sto czterdziesta ósma Brygada Artylerii Piechoty Morskiej wspiera ten odcinek frontu. Ona tutaj plus elementy bodajże dwa dywizjony czterysta szóstej Brygady i elementy pięćdziesiątej piątej Brygady udzielają wsparcia ogniowego. Natomiast wiemy też, że przecież tutaj artyleria organiczna tych brygad jest, jest ich sporo i sporo samodzielnych batalionów. Słuchajcie, batalion Wołyń, mamy tutaj inne samodzielne brygady, bataliony, przepraszam, które nasyciły ten front piechotą.
Prawdopodobnie na tyle, że po prostu strona ukraińska jest w stanie nie tylko sukces, z sukcesami się bronić, natomiast jest w stanie też rotować i prowadzić działania. Wiem też, że pojawiły się już pierwsze oddziały siedemdziesiątej pierwszej Brygady na tyłach, gotowe prawdopodobnie do rotacji, więc spodziewałbym się w najbliższych dniach przejścia tych oddziałów, które wymienią prawdopodobnie czterdziestą siódmą lub trzydziestą pierwszą. Tak bym obstawiał, jak będzie to się okaże, na ile się sprawdzą moje informacje odnośnie tych działań w rejonie Awdijiwki i mojego rozpoznania, czy ewentualnie tego, jak się domyślam, jak myślę. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to tyle. Przejdźmy na pozostałą część linii A T O. Jesteśmy na pozostałej części A, linii A T O. Jeżeli chodzi o mm, tą linię, mamy walki w rejonie Pierwomajskie. Strona rosyjska atakowała dalej na, na Pierwomajskie, tym razem bez sukcesów. Nie udało się jej osiągnąć nic. Mamy dalsze walki w rejonie Marinki i, i miejscowości Pobieda oraz Nowomichaiwki. Co ciekawe, jeżeli chodzi o Marinkę, dowództwo ukraińskie poinformowało zaraz po informacji o zdobyciu Marinki przez stronę rosyjską, że jest to nieprawda, natomiast wojska ukraińskie walczą w granicach samej administracyjnych, w granicach administracyjnych Marinki. Wiadomo, że czasem te granice nie pokrywają się z zabudową, więc możliwe, że z samych zabudowań Marinki zostali już wypchnięci, wycofała się albo zostali wypchnięci żołnierze ukraińscy, natomiast w granicach administracyjnych mogą faktycznie się jeszcze znajdować. Pojawiły się filmiki odnośnie walk tutaj w Marince. Widziałem filmik, nie wiem, czy on jest nowy, natomiast no, podejrzewam, że tak, czołgu, który ostrzeliwał zabudowania, więc pytanie, czy to jest ta część północna, czy też nie. Natomiast ciężko mi to opowiedzieć, czekam na geolokalizację, zobaczymy, czy się faktycznie sprawdzi, czy też nie. Jeżeli chodzi o walki w rejonie Nowomichaiwki, wiemy, że obrona ukraińska tutaj się usztywniła. Nie udało się stronie rosyjskiej w ostatnim okresie czasu osiągnąć tutaj sukcesów. Wejście do akcji czterdziestej szóstej no nie tylko zatrzymało dalsze natarcie rosyjskie, natomiast też spowodowało, że strona ukraińska kontratakowała z zachodniej części Nowomichaiwki na w kierunku południowym, właśnie w tym rejonie. Kontratak był skuteczny, odrzucił wojska rosyjskie, więc no, próba zamknięcia przy jeziorze tutaj w drogi spełzła na niczym. Walki w tym rejonie nadal trwają, więc podejrzewam, że Strona ukraińska się raczej łatwo nie wycofa z tego rejonu, będzie go bronić, tym bardziej, że tak jak powiedziałem, dla niej ważne jest to, żeby ta linia kolejowa, która nie działa od dwa tysiące czternastego roku i znajduje się w zasięgu broni moździerzowej i artylerii, nadal była w zasięgu i nadal była niewykorzystywana przez stronę rosyjską. Dla strony rosyjskiej znowu jest to ważne, żeby odsunąć wojska ukraińskie od tej linii kolejowej, bo ona ma faktycznie tutaj istotne znaczenie dla strony rosyjskiej. Przejdźmy na odcinek zaporowski. Jesteśmy na odcinku zaporowskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj ostrzał miejscowości przyfrontowych przez stronę ukraińską w kilku miejscach, tak naprawdę rejon Tokmaku i na południe tutaj od Wybrzuszenia Orichowe oraz w rejonie właśnie Wełyki Nowosiłki. Natomiast strona rosyjska ostrzeliwała szereg różnych miejscowości na tyłach frontu, szczególnie właśnie rejon Orichowe oraz Wełyki Nowosiłki. Przejdźmy na odcinek Wełyki Nowosiłki. Jesteśmy na odcinku Wełyki Nowosiłki. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, tutaj też się nic za wiele nie zmieniło. Mamy dalsze ataki rosyjskie na kierunku na zachód staromajorskie, na linię wzgórz, na pasmo wzgórz, które tutaj dominuje nad Staromajorskie. Próby nieudane, nie udało się tutaj nic zdziałać, natomiast mamy też rosyjskie działania rozpoznawcze w rejonie na północ od Pryjutnym. Strona rosyjska próbowała tutaj dość intensywnie rozpoznawać teren na tym paśmie tutaj na północ od Pryjutnego. Prawdopodobnie może to mieć związek z tym, że planują jakieś działania w tym rejonie. Natomiast jeżeli chodzi o ten odcinek, to tyle. Przejdźmy na odcinek Kopani Robotyne Werbowe. Jesteśmy na odcinku Kopani Robotyne Werbowe. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, nic więcej się tu nie zmieniło, oprócz tego, że z frontu została wycofana siedemdziesiąta pierwsza Brygada Jegrów, która częściowo już jest na odcinku wschodnim, na froncie wschodnim w rejonie Awdijiwki. Natomiast na ten front prawdopodobnie weszły pododdziały dwudziestej trzeciej. Prawdopodobnie siedemdziesiątego ósmego Pułku Szturmowego też już nie ma na tym froncie. Nie wiem tylko, czy w całości, czy elementy tego pułku zostały przeniesione w inny, na odcinek, na inny odcinek frontu. Natomiast jeżeli chodzi o walki na tym odcinku frontu, mamy walki w rejonie Robotyne, gdzie atakowali Rosjanie bez sukcesów, oraz na północ od Werbowego też bez sukcesów dla strony rosyjskiej, jeżeli chodzi o ten odcinek frontu. Przejdźmy na odcinek chersoński. Jesteśmy na odcinku chersońskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj dalsze walki w rejonie miejscowości Krynki. Wiemy, że Rosjanie po utracie tych trzech samolotów prawdopodobnie stracili jeszcze dwa inne samoloty w ostatnich dniach, z czego przynajmniej jeden na tym rejonie, prawdopodobnie nad morzem, natomiast drugi stracili w rejonie Mariupola. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, walki w miejscowości Krynki, o czym chciałem wspomnieć, o tym, że po utracie trzech samolotów W ostatnich dniach tylko jeden kap spadł właśnie w rejonie Krynek. Strona rosyjska ograniczyła loty samolotów w obawie przed dalszą utratą na tym odcinku frontu. Natomiast mamy tutaj ostrzał przede wszystkim, jeżeli chodzi o linię jedną i drugą, bo Ołeszki, Pojma, Piszczyniwka i tutaj droga M czternaście, Kozacza Lacheri, Korsunka, wszystko jest pod ostrzałem ukraińskiej artylerii, natomiast strona rosyjska ostrzeliwuje Chersoń oraz szereg miejscowości na północ, na północnym brzegu tej miejscowości. Jeżeli chodzi o dodatkowe informacje, to oczywiście ataki dronów, Shahed sto trzydzieści jeden, sto trzydzieści sześć, plus pojedyncze rakiety manewrujące, natomiast większych sukcesów nie ma ze strony rosyjskiej przy tych atakach na infrastrukturę. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o lajkowaniu, subskrypcji, komentowaniu. Będę Wam bardzo wdzięczny. Pamiętajcie, że możecie też zostać patronem, czy to na YouTubie, czy też na Patronite. Zapraszam i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się, cześć.